Witaj kolejnego dnia. Dzisiaj taki ciekawy temat. Krew i woda <laughs> to taki tytuł. Oj, oj, oj. Ale szczególnie jeśli, bo tak czasami jest, żyjesz w normalny sposób, odżywiasz się i myślisz sobie, muszę, muszę, muszę coś dla siebie zrobić, dzień bez jedzenia, ten dzień to będzie dzień bez jedzenia, bez jedzenia, bez picia i nagle budzisz się następnego ranka po tym dniu bez jedzenia, twoje serce wali jak młot, puls jest silny, mocny, czujesz się osłabiona, osłabiony, nie wiesz, co się dzieje. Po prostu wszystkie płyny wewnątrz ciebie, krew, limfa szczególnie, te płyny transportują wszystko, co się dzieje w twoim ciele. Dotleniają, również usuwają wszystko z twoich komórek, z całego twojego ciała, z każdego twojego organu. W związku z tym, jeśli dasz trochę więcej czasu na oczyszczanie, jeśli ten czas na oczyszczanie jest dłuższy niż ta noc, bo zwykle po nocy nie czujemy takiej różnicy, ale dasz kilkanaście godzin czasu swojemu ciału na to, te wszystkie płyny wewnątrz ciebie zagęszczają się. Jeśli są gęstsze, jeśli nie, szczególnie jeśli nie pijesz właśnie na przykład, jeśli to jest suchy post, nawet jednodniowy, wspominałem tutaj już przez ten cały cykl moich nagrań, że jedno-, dwudniowe posty są najtrudniejsze, bo to jest ten początek, największe wyzwanie dla ciała. Krew, limfa, one się zagęszczają, w związku z tym ty leżysz i myślisz sobie, ojejku, to nie dla mnie, to nie dla mnie, nigdy więcej, <laughs> to nie dla mnie, niech ktoś inny sobie pości, ja nie będę. A to po prostu są pierwsze efekty tego oczyszczania. Krew, limfa się zagęszczają. W związku z tym, jeśli pościsz na wodzie, wypij odpowiednią ilość wody. Nie przejmuj się tym, że twój puls jest szybki, że ciśnienie krwi jest wysokie. Ja przez cały ten okres teraz mojego postu, 24 dni, 2 razy dziennie mierzę sobie ciśnienie. Sprawdzam je rano, sprawdzam je w ciągu dnia. Nie dlatego, bo martwię się w jakiś szczególny sposób, ale monitoruję ciśnienie, ponieważ ilość krwi, ilość wody, którą wypijam, wpływa bezpośrednio na to, co się dzieje z moją krwią, ile tej krwi jest, jakie jest ciśnienie mojej krwi. Po prostu woda tworzy krew. Woda wypijana małymi łyczkami, małymi porcjami, nie za dużo w ciągu godziny, tak do pół litra, powoduje, że produkujesz krew. Ta krew może pracować, może robić swoją robotę, limfa może robić swoją robotę, po prostu. Jeśli pijesz za dużo, ja przez całe życie, okazuje się, z tego postu wyciągnąłem, to jest najwspanialsze lekcje wyciągam teraz w moim życiu. Ja przez całe życie po prostu, jak czułem się spragniony, wypijałem litr od razu. Najgłupsze, co można zrobić, się okazuje teraz. Małymi łyczkami pijesz Ta krew produkuje się we wspaniały sposób, z jelita cienkiego bezpośrednio woda wchłania się do Twojego ciała, produkuje krew. Jeśli pijesz za dużo wody, rozrzedzasz wszystkie elektrolity we krwi. Krew staje się rzadsza, mniej w niej mocy, krótko rzecz ujmując. W związku z tym piję odpowiednią ilość wody i sprawdzam ciśnienie krwi. Jak się mierzy ciśnienie, jest wysokie i niskie, prawda? Jest ten pomiar ciśnienia wysokiego i spoczynkowego. I nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób to tam modulować. Chodzi o tą różnicę pomiędzy tymi ciśnieniami, żeby ta różnica w trakcie postu utrzymywała się na określonym poziomie. Jeśli interesuje Cię więcej takie szczegółowe tematy, dlaczego, jak to wpływa, odsyłam Cię do nagrań Lorena Lockmana, kilka nagrań wstecz, podałem link do jego strony, tam możesz się dowiedzieć dokładniej, w jaki sposób picie wody wpływa na ciśnienie krwi. Ale to, co dla Ciebie, to, co dla mnie jest ważne, to to, żeby pokochać swoje ciało, żeby się z nim zaznajomić, powiedzieć, aha, okej, czuję coś takiego, to znaczy, że coś się we mnie dzieje. Co się we mnie dzieje? Zrozumieć to, co się we mnie dzieje, co ja potrzebuję. Jeśli przyjąłem, że chcę pościć na sucho, ja wiele, wiele razy w moim życiu pościłem na sucho. Wstawałem rano i czułem się nie najlepiej w stosunku do takiego normalnego poczucia. Osłabienie, zmęczenie. I pewnego dnia w takim osłabieniu, zmęczeniu powiedziałem sobie dość. Mimo wszystko poćwiczę trochę. I wstałem i poćwiczyłem. Nagle okazało się, że poćwiczenie, po prostu takie poranne poćwiczenie, codzienna domowa joga, o której na tym kanale mówię już z 1000 razy i której tutaj również uczę, spowodowała, że nagle po 10 minutach wszystko zaczęło działać inaczej. Właśnie woda, właśnie ruch powoduje, że ja pomagam tym wewnętrznym płynom robić swoją robotę. Pomagam im płynąć, pozwalam im przepychać wszystko łatwiej, lepiej. To jest bezpośredni wpływ tej wody, którą masz w sobie, wody, którą wypijasz, na to, co się dzieje z twoją krwią, na to, ile jej jest, na to, jak twoje serce działa. Jeśli krew się zagęszcza, wiadomo, że serce musi, lub jest jej mniej, wiadomo, że serce musi walić mocniej. Przecież to jest logiczne. Nie tak często zawierzamy komuś gdzieś tam, jakimś tam ekspertom. Z tego te słowa ekspert to chyba zacznę się śmiać powoli, jak ono jest nadużywane, że człowiek po prostu nalepia sobie etykietkę ekspert i już jest używany jako ekspert i inni ludzie go słuchają jako ekspertów, to ty bądź ekspertem od siebie, od swojego życia, od poznania siebie.
Parę dni temu mówiłem, że jesteś swoim trenerem i nie ma innych trenerów, wszyscy inni mogą ci doradzić, a ty i tak wybierzesz i zrobisz to, co będziesz chciała, to, co będziesz chciał, ktoś ci doradza, a ty i tak weźmiesz z tego tylko 80%, tu się do czegoś nie dostosujesz, tu sobie coś zmniejszysz, dlatego nie łudźmy się. Ty jesteś swoim trenerem, ty bądź swoim ekspertem. Poczuj, co się tam wewnątrz dzieje, zrozum to najpierw. Jak to zrozumiesz, to potem zaczniesz to odczuwać. Jak to zaczniesz odczuwać, przyjdzie wielki spokój, bo będziesz wiedzieć, co się wewnątrz dzieje i dlaczego to się dzieje. Będziesz miała, będziesz miał na to wpływ. Wypijesz więcej wody, wypijesz ją w odpowiedni sposób, rytm serca się wyciszy, uspokoi. Nagle okazuje się, że serce zamiast 70 bije 54. Jest spokój, cisza, środek dnia, a ty masz dystans do wszystkiego, bo rytm serca wpływa na wszystko, co się tutaj dzieje. Co ty na to? Spróbuj, zobacz, jak to działa. To tyle na dzisiaj. Zdróweczka, wszystkiego dobrego, poczujmy się wspaniale. Łapa w górę, jeśli się z tym zgadzasz, jeśli uważasz, że to ma sens. Podziel się tym nagraniem ze wszystkimi, niech idzie w świat. Do zobaczenia jutro.